Moja własna kolekcja bikini. No ja nie... Powiem tak, niedługo będę na plaży, więc na dziewczyny w bikini się napatrzę, ale zrobię to dla was. Małe, zakompleksione zboczuchy.
Cześć! Nie mogę patrzeć teraz do kamery, bo mam patrzeć.
Kurwa, nie po to tu przyszedłem na to, z całym szacunkiem oczywiście, ale sama rozumiesz.
Dobrze, więc słuchajcie, ja teraz będę robiła zdjęcia. Oski musi jechać, dlatego w kolejnej części filmu zaraz zobaczycie po kolei, opowiadam, jakie są wszystkie rzeczy w tej kolekcji, a ja teraz się biorę za zdjęcia.
Bo Natsu na tych filmach kiedyś była bardziej odważna.
Można sobie
Ja lubię Natsu jak coś, to są żarty, żeby nie było. Ja ją lubię, ona jest w porządku.
pokombinować, jeżeli chodzi o to wiązanie, można sobie zrobić tak, jak ja to zrobiłam, można sobie na przykład zrobić taki, o, coś takiego. Tak naprawdę tutaj z tym wiązaniem jest całkiem spora dowolność, można sobie, tak jak mówię, różne wariacje porobić. Jeżeli na przykład tego nie chcecie, to można sobie po prostu skrócić te sznurki i tylko tu z tyłu wiązać, więc no tak jak mówię, jest dowolność. Ja uwielbiam takie różne wiązania, dlatego zależało mi właśnie, żeby tego było tutaj dużo, żeby ten kostium po prostu był taki dopełniony na całym ciele, wiecie, o co chodzi.
<laughs> Dopełniony.
No i tak on się prezentuje. Ja sobie akurat wyciągam zawsze te gąbeczki, ale w razie czego one są zawsze w tym kostiumie, zawsze w tej górze, w środku te gąbeczki, więc jeżeli wolicie z nimi, to po prostu ich nie wyciągacie. Tu po prostu pod spodem jest takie szycie i można to wyciągnąć bez problemu, więc o to się akurat nie przejmujcie. Ja akurat osobiście wolę bez tych gąbeczek. No, więc tak on się prezentuje. Tył jest wycięty tak mega klasycznie, brazyliany, coś takiego i kółeczka są tylko z przodu. I tam, tam, tak wygląda drugi krój w tym samym kolorze, czyli w kolorze czerwonym, jak widzicie. Ten kostium, ja przede wszystkim, no muszę osobiście stwierdzić, że ten krój mi się bardziej podoba. On jest bardziej basicowy, zwykły, ale nie wiem, on moim zdaniem ma coś w sobie. Przede wszystkim wycięcie tych majtek. Trochę nad tym pracowaliśmy, żeby te majtki uzyskały taki efekt. Trochę było po prostu mierzenia, kombinowania, tak żeby one były dobrze wycięte, żeby nic się nie marszczyło. W tym momencie wydaje mi się, że udało nam się uzyskać krój idealny tych majtek i przede wszystkim,
Wiem, że oglądają mnie również kobiety i teraz wiem, że jest okres wakacyjny, a z racji takiej, że no lubię Natsu, Natsu wydaje się sympatyczną dziewczyną, to pomyślałem, że dla mojej damskiej części publiczności wrzucę taki film, a nuż może któraś będzie potrzebowała, a nuż się spodoba i nie dość, że Wiczka sobie kupi, to jeszcze jej reklamę zrobię.
słuchajcie, ten krój jest mega wygodny, więc jeżeli chcecie postawić bardziej na to, żeby
Zasięgi spadają, trzeba robić content? Stary, ale to nie jest tak, że zasięgi spadają, trzeba content robić, tylko ona nagrała film, który ma sprzedać jej produkt, stary, to jest reklama, a nie robione pod zasięg. Ona kiedyś pod zasięg takie rzeczy robiła, jak przymierzała różne stroje kąpielowe, które do niej nie należały. No.
fajnie wyglądać, tak wiecie, ekstrawagancko, stylowo, fancy, to tamten zdecydowanie kostium. Ale jeżeli trochę stawiacie na wygodę i na przykład chcecie popływać, albo będziecie akurat w jakimś parku wodnym, no to wydaje mi się, że ten kostium jest zdecydowanie wygodniejszy, dlatego że ja tutaj mogę się ruszać i nie boję się, że mi cokolwiek wyjdzie, więc pod tym względem naprawdę jest super. Są też oczywiście regulowane ramionczka, więc możecie sobie to mocniej ścieśnić, delikatniej, tak jak wolicie. No majtki oczywiście są po prostu normalnie już dopasowane, no i tak się to prezentuje.
Masz ochotę kupić ten poprzedni? Paulina, a możesz być tak miła dla widza, że jak kupisz ten strój, to wrzucisz na Instagrama zdjęcie? Nie dla mnie, ale żeby widzowie sobie mogli pooglądać. Kto z widzów chce, pisze jeden. No bo też fajnie by było, gdyby widzowie wiedzieli, jak ten strój leży na innej sylwetce, bo nie oszukujmy się, Natsu jest wysportowana, ale nie wszystkie dziewczyny takie są. Więc fajnie by było po prostu mieć pogląd na sytuację, że tak powiem.
I kolejny kostium. Te same kroje dwa oczywiście, ten co był pierwszy, tylko że w kolorze beżowym. Tutaj też zawiązałam ten kostium trochę inaczej, żeby Wam pokazać właśnie, że można robić to w różny sposób.
Michał przesyła 2 zł i 93 grosze.
Tutaj zamiast dół
Rafciu, może byś zrobił taki film, gdzie przymierzasz bieliznę z różnych firm i oceniasz ich kroje.
Ja bym dostał takie komentarze na temat mojego brzucha, że zadzwoniłbym do Boxdela i zapytał się, gdzie w Turcji zrobię wysysanie tłuszczu czy pomniejszanie żołądka. Więc dla własnego zdrowia psychicznego daruję sobie. No.
zawiązałam teraz te kółeczka do góry, więc tutaj jest fajne właśnie w tym kostiumie to, że możecie sobie tak naprawdę zrobić kilka różnych kostiumów, zależy po prostu jak będziecie woleć. No, ja osobiście wolę tak, ale też Wam pokazałam, że można sobie właśnie jakoś na dekolt to
Po co Polkom taki strój do kuchni? To nie jest prawda. Wydaje mi się, że przeciętna polska kobieta ma na tyle kochającego faceta, że on raz do roku, przynajmniej w wakacje, zabierze ją na jakiś pobliski staw.
CJ przesyła 2 zł i 93 grosze.
Więc też ma szansę się pofleksować.
Natsu trochę większa dupa i cycki i by była 1010.
Dzięki, stary.
zrobić i tak dalej. Tutaj mamy taki kolor beżowy, bardzo neutralny, dlatego że nie każda kobieta lubi taki mocno czerwony kolor na kostiumie kąpielowym. Dlatego uznałam, że też pójdziemy w taką klasykę, czyli taki beżyk. No moim zdaniem taki beż pasuje naprawdę do każdej karnacji, dlatego że i jasnej karnacji ten beż wygląda fajnie i na ciemniejszej, więc no tutaj pod tym względem nie musicie się przejmować. Ja osobiście, jeżeli chodzi o kolorek, no to ten beżowy no jest świetny, ale czerwony też coś ma w sobie mimo wszystko. I ostatni kostium, ten krój taki troszeczkę bardziej basicowy, no ale ja bym tutaj znowu chciała zwrócić uwagę na te wycięcie tych majtek. Ja po prostu strasznie długo szukałam takiego idealnego kroju na majtki no i po prostu w końcu zrobiłam swoje, więc naprawdę uważam, że świetny jest ten krój na te majtki. Naprawdę uwielbiam go.
Czy pokłóciłem się z Sergiuszem? Ja się mogłem z Sergiuszem pokłócić, jak byłem na jego urodzinach, a wczoraj graliśmy w Lola razem. Nie pokłóciliśmy się z Sergiuszem, natomiast nie mamy teraz wybitnie częstego kontaktu, że tak powiem, ale pokłóceni nie jesteśmy.
Na pewno są kwestie, w których się nie zgadzamy, no ale jest to rzecz kompletnie normalna, naturalna, że tak powiem. Ludzie nie zawsze się godzą we wszystkich kwestiach. Ale nie no, pokłóceni nie jesteśmy.
Tutaj już Wam wszystko opowiadałam, regulowane ramionczka, góra, która tutaj jest tak po prostu zabudowana. I tak prezentuje się dresik. Na razie pokazuję Wam bez bluzy, dlatego że ta koszulka również jest do kupienia. Ja kocham takie koszuleczki, crop topy z krótkim rękawkiem. Zazwyczaj w sklepach są takie koszulki na ramionczkach, a ja bardzo lubię z krótkim rękawkiem, dlatego że lubię, jak one są takie zabudowane, dlatego że jak jest trochę chłodniej, to one są idealne.
<laughs> Co by się pokłócili.
Poza tym zobaczcie krój tych dresów. Słuchajcie, wy nawet nie zdacie sobie sprawy, ile ja szukałam takiego kroju. No i nie znalazłam takiego idealnego.
Uważam, że dres to nie jest najlepszy zakup na lato, nie? Krótkie spodenki są lepsze w tym okresie.